Czołem perkusiści. Mam nadzieję, że z niecierpliwością czekacie na każdy nasz następny filmik i tak trzymać. Dziś omówimy sobie uderzenie na werblu pomiędzy uderzeniami hi-hatu. Do tej pory graliśmy na hi-hacie nasze ósemki i do tej ósemki dopasowywaliśmy uderzenie na werblu czy w stopie. Na tej zasadzie raz i dwa i trzy i cztery i raz. Czyli uderzenie z, z hi-hatem równało się uderzeniu na werblu czy też w stopie. Teraz umieścimy między tymi uderzeniami na hi-hacie uderzenie na werblu. To tak nasza, to będzie taka <laughs> nasza szesnastka. Powiem, o co chodzi. Raz, dwa. Widzimy? Uderzenie jest pomiędzy uderzeniami na hi-hacie. Jedno, ewentualnie dwa. Jak zauważyliście, uderzenie na hi-hacie jest stałe, bez zmian. Równe uderzenia, a lewą rękę wpasowujemy pomiędzy. Jedno, dwa. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda w zapisie i jak to będzie wyglądało w zagraniu. Graliśmy rytm wcześniej stopa, werbel, stopa, werbel. A teraz to uderzenie werbla dodamy sobie pomiędzy hi-hatami, między trzy a i. Tu zaznaczyłem na różowo, żeby było widać zmianę. I teraz Wam zagram. Pierwszy przykład. Raz i dwa i trzy i cztery i raz, dwa i trzy i cztery. Raz, dwa i trzy i cztery. Wiemy, o co chodzi? Szybciej. Raz, raz, dwa. Drugi przykład. Przesuniemy sobie werbelek przed trzy. W zapisie to tak wygląda, już nie będziemy się tam zagłębiać w wartości, dlaczego tak, a jest zapisane, a nie inaczej. To przyjmujemy, że to są nasze, tak, nasz zapis jest taki standardowy. Widzimy, to uderzenie na werblu wypada między dwa i a trzy. I już nam daje zmianę charakteru. Uwaga. Raz. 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 Dwa. Raz. Wolno. Raz. Dwa.
Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I szybciej. Trzeci przykład. Dwa uderzenia pomiędzy brekami. Między dwa i i między trzy i i trzy i. Pięć uderzeń, czyli dwa werble pomiędzy hi-hatami. I uwaga. I powolutku. Chyba taki, to jest rytm chyba, który <laughs> najwięcej lubicie grać. Z tego co tak się orientuję, to większość młodych perkusistów lubi zagrać te dwie synkopy pomiędzy hi-hatami. Posłuchajcie szybciej. Nasze uderzenie możemy też umieścić na końcu rytmu, po cztery i. Posłuchajcie. I szybciej. I ostatni przykład. Przeniesiemy sobie to uderzenie między raz a raz i. No i to jeszcze między dwa i a trzy do lepszego, jakby <laughs> do ciekawszego brzmienia tego rytmu. Teraz wolniej. No i tak w szybszym tempie. No i możecie potem sami popróbować w różnych miejscach zagrać szesnastkę pomiędzy hi-hatami. Bawimy się.
To na tyle, jeżeli chodzi o szesnastkę między na werblu, szesnastkę na werblu graną między hi-hatami. Następnym razem spróbujemy zagrać stopę między hi-hatami. Także zapraszam na nasze kolejne spotkanie. To było spotkanie numer siedem. Mam nadzieję, że oglądaliście wszystkie poprzednie. Pozdrawiam i do usłyszenia.